Witam was widzowie w kolejnym filmie na tym kanale. No, co powiedzieć, jest gówno. Bardzo zły warun. Ale jedziemy na kazurę. No, przepraszam. O. Jedziemy na kazurę. I ogólnie to jest straszny wiatr. Gdzie słyszycie? Wszystko mi kapie w mordę. Spodnie są cały mokre, ale nie bać. Powiem. No. I co? Idziemy się spotkać z Machajem i zobaczymy. Strasznie ślisko jest. Mogę bokiem jechać. I co? No. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Dobijamy sto pięćdziesiąt. Fajnie by było to zrobić już. Już niewiele brakuje, bo bo trzydzieści subskrypcji. Więc bardzo proszę o to. I co? I to, to, to zostańcie do końca tego filmu. I ja nie będę przedłużał tego wstępu. Widzimy się już na kazu z Machajem. Przyjechał Machaj.
Kurwa, wybicie.
<laughs> On idzie ogarniać kazurę. Nie no, jakbyście się postarali, to byście to dzisiaj skoczyli. Tylko by trzeba było korbić do końca.
Ale przecież tak nad dzieckiem skoczysz i tyle.
<laughs> Nad dzieckiem skoczysz. No.
Odcinamy to, ja bym to skoczył.
No widzowie.
Jak, jak ty skoczysz, to ja też.
Ja nie wiem, co to skoczę. Ja nie czuję w ogóle roweru. No jakbyście się postarali, to byście to skoczyli. No, dalej idziemy. Chodźmy zobaczyć ten.
Jest, jest, jest.
Dużo.
A ostatnio też tak, wczoraj też tak było?
Nie.
Wczoraj ile było?
Wczoraj w ogóle nie było.
Co?
Wczoraj w ogóle nie było dzieci.
Dlaczego dzieci się spełnią w niedzielę akurat?
Nie wiem.
Dzień święty, nie można pracować.
<laughs> Dzień święty. Nie, dobra, fo...
Nie, ale tak serio, wytłumacz mi, dlaczego w sobotę zero dzieci, a teraz już tyle?
Nie wiem, nie rozumiem tego, skąd mam to kurwa wiedzieć.
No ale chodź po rower, bo...
No właśnie, no właśnie, po to właśnie idę. No ogólnie widzowie, idziemy po rowery i idziemy to skakać.
Pomyśl o tym, kto, kto to kurwa jest?
Chodź to skoczymy.
Co?
Chodź to skoczymy.
Ale wytłumacz mi <laughs> dlaczego w sobotę jest zero dzieci, a w niedzielę tyle?
Nie wiem, najwyżej...
W sobotę akurat nie mogłem jechać, nie mogłem, ale tak mi się nie chciało, bo ty mówisz, że jedziesz do bo ten, ale miałem tylko chyba tenisa, co?
A ja w końcu przyszedłem. Ja w końcu przyszedłem. Znaczy na chwilę, żeby nagrać film.
No tak, no wiem, ale na późno, znaczy...
Który a propos, wiesz, był wczoraj, a więc...
Ale mega szybko ten, poszedłeś.
Dobra, machaj, ile, ile łapek ma być w górę pod tym filmem?
Ile ma być?
Tak, ile ma być?
Dużo.
Kurwa, ja się powiedział, chuj ty, w chuj, ty mówisz dużo. No więc zostawiajcie to, dobra, da...
Ja pierdolę, ale nie wiem, no. W sobotę akurat musiałem mieć jebanego tenisa. Nie mogłem wbić, a ty szybko wyjechałeś.
<laughs>
A dzisiaj akurat, no nie wiem, Bóg postanowił, że, że spełnił nam tu dwadzieścia dzieci, ja pierdolę.
No.
dwadzieścia kurwa.
Nie dwadzieścia, tylko kurwa z dwieście.
Może sto.
To co, idziemy skakać?
Więcej bez kitu.
Oż kurwa, co się dzieje?
Nie, ale tego tak nie rozumiem.
<laughs>
Dlaczego akurat w niedzielę? Jak ja bym miał wybrać...
Bo jest dużo śniegu, jest o wiele więcej śniegu niż wczoraj. Bo podał...
A, bez kitu, ty jesteś kurwa... Eee! Padam! Jak ty to robisz?
Czek!
Plecak, no!
No to idź go odłóż!
Ej, a fajny ma full face?
Pokaż widzom.
Nie!
Pokaż widzom.
Ty kurwa mi w rower wciągnij Ła pierdolę, nie wiem.
Zajebisty. Znaczy, najbardziej zastanawiam, jak my chcemy to skoczyć.
Łe!
Ale zaraz się to ogarnie.
Przewala. Otwieramy kikery.
Otwieramy kikery.
Nie chciałem, będę to śmiesznie skoczył.
<laughs> Ta dużą jeszcze, co nie? Najbardziej mnie to zastanawia, jak to skoczyć.
Ale plecak mi się zostaje gdzieś.
Uuu, daj łyczka. No daj łyczka.
Tutaj zostałem... A pokaż ten kask, brudny jest? No, brudny.
No trochę brudny jest.
A nie używam go ani razu jeszcze. Tylko miał... No.
A czekaj, <laughs> jak gdyby przeskoczyć nad tymi dziećmi? A po chuj ja mam to wziąć, czekaj.
Chciałeś podciągnąć. Ja go tu zostawię i wracamy? Zjeżdżamy... Nie, no nie wiem.
A czekaj, coś? Patrz to, patrz to.
Poczekaj.
E, machaj.
Poczekaj!
Nagrywa się? Nagrywa się. Machaj.
A <laughs> zaraz na mój przedni. Ale z, z, dzisiaj chciałem go zwrócić, ale okazało się, że centrum rowerowe musi mi potwierdzić zwrot i dopiero w poniedziałek to zrobią.
To ja jednak naprawię.
Lecimy?
A czekaj, weź im powiedz, że spierdali.
Ty powiedz, ja się boję, wstydzę się dzieci.
Ej, możecie się odsunąć?
Jedź po prostu.
No nie, bo już ciebie wjebie, a nie mam tu nie hamulca.
Łeee!
Wait, they don't love you that like I love you.
Leci.
Ej, możecie się odsunąć?
Jezu.
No kurwa, mówić tak do ściany.
Leć, a i, i, pierwszą skocz, bo ja nie wiem jak.
Dobra, jedź. A ja kurwa nie wiem jak...
A dużo korb?
Dobra, jedź. Z zero...
A dużo?
Co?
Ej, ja nie wiem jak to się leci w zimę, ja się wywalę.
No to jedź. <laughs> Ile korbnął. <laughs> Macha, jad za tobą, odsuń się. O! A! Od... Jedź! No ogólnie widzowie, ale to będzie rozpierdol dzisiaj.
Trzykrotnie więcej korb widać.
Ja, ja dałem dwie i poleciałem jedynkę i będę się dać pół korby na kolejną. Uff. No ogólnie widzowie, żyję, jest zajebiście. No, tam macie Instagram Machaj J. O kurde, kolejni! Siema! Siema! Aaaa! Kurwa! Siema! A czekajcie tam, bo idziemy skakać. Albo dobra, chodźcie tutaj. Siema! O kurwa.
Ja myślałem, że w końcu was nie będzie.
Ja byłem cały czas na górze.
Siema.
Rękawiczkę mam.
No, po, pozdrów widzów. Ja tu teraz film na YouTube'a robię, wiesz.
A, to pozdrawiam widzów.
Tak, pozdrawiam widzów, no.
Będę na odcinku?
Tak, będziesz na odcinku.
Jest, będę popularny.
Tak. No, idziemy tam do nich, widzowie.
A ja mówię, stary, to jest kazura, co mnie to obchodzi?
No.
On mówi... Nie, czekaj, jak to, co mówię? Gówno idiota, to nie jest tor saneczkowy. A jego ojciec nic mi nie powiedział, zadziwiająco.
No bo tutaj masz trasy rowerowe.
Wiesz, nic mi nie powiedział.
Dobra, teraz, teraz polecę wszystkie. Dobra, patera, teraz lecę wszystkie, kurwa. A! A, kurwa, no nie.
Weźcie może zmieńcie to, co? Bo tutaj są małe dzieci.
Czy...
Ale to nie jest miejsce do zabawy.
Weź to pod uwagę, że to są hopy rowerowe, które działają przez cały rok, ale tak trosz...
Dacie nam pięć minut, za pięć minut przyjdziemy.
Znaczy...
pięć minut.
Czy wiecie, no czy to chodzi o to bardziej, że... A dobra, już się nie będę kłócił, bo to sensu nie ma. Bo i tak mało zrozumiecie. Ja pierdolę. Widzowie, to jest kurwa tragedia, co się dzieje.
Nic nie gada, walkę to
<laughs> A to jest naprawdę tragedia, co się dzieje. Hopy rowerowe, a oni myślą, że to jest kurwa ich. No, że żebyśmy...
Kara!
<laughs>
Zajebać ci mam! No przychodzi. Jak do ciebie kurwa
Macha i oni mają siedem lat!
Co mnie to obchodzi? Co to jest za brak kultury? Ja wiem,
On, tak ci powiedzieli nara frajerze, więc idź i na...
oni są zwalonymi rodzicami, od kiedy takie dzieci są. Ja starszy się bałem w moim wieku. Ja...
Hill? Machaj, co o tym sobie, że będzie robić downhill?
Możesz już zacząłeś nagrywać.
Co?
Zacznij nagrywać, bo ja się nie zdziwię, jak ktoś leci.
Ja, już, ja przecież cały czas nagrywam.
O. Nie wiem, się tylko zaraz okaże, że ktoś tu leci bokiem. Albo jakieś dziecko leci właśnie.
To niech nie lecą. Wchodzimy, wchodzimy. O. Widzowie, doszedłem na górę. Zrobić downhill.
To co, kurczę, lecimy.
To co, widzowie, robimy downhill tutaj.
Ale...
Ale zamknięty. To nie wiem. A co?
Ja nie mam przedniego hamulca, się zabiję, ja o tym wiem.
Ja mam tylko przedni.
Ja mam tylko tylni
<laughs>
Masz półtora bara, ja mam trzy.
A ja nie, a ja nie mam tylniego hamulca.
A ja mam tylko tylnie, przed jest lepszy. Jak ja
Ale mój tylny nie działa.
Pierdolony jak leci.
<laughs>
No chyba nie zjedziemy, bo to za dużo dzieciaków jest.
Ja lecę.
Teraz the proces. Nagrywa się? Nagrywa się. Lecisz?
Nie, Dirt Pro!
Też się nie, też się nie da. Znaczy nam to już powiedzieli chyba cztery razy, że, że to są ten.
Machaj.
Górka saneczkowa, nie rowerowa. O.
Ej, ja jadę szczerze, nie wygląda to strasznie.
Po foliach.
Znaczy nie wygląda strasznie, ale na przykład tam patrz, takie pachołki są.
No, dobra, ale najpierw zacznijmy bez, z hamulcami.
Znaczy na full to to jeszcze...
Chodź hamulcem, tak odjechać.
Dobra, odsuń się.
No czekaj, ja pierwszy, łe!
Dobra, widzowie.
Nie no, content creator.
Chuj, kurwa. Ślisko tu.
Gotowy? Czekaj, zostaw jeszcze nie.
Tylko się rozpędza.
Co?
Rozpędzę się.
O!
Co?
O, o!
On jest specjalny spokojnie.
On jest pierdolnięty.
On jest pierdolnięty, tak.
No widzowie, on się rozpędza, żeby to jechać.
Może na filmiku nie wydaje się straszne, ale... Hardcore.
A z tymi dziećmi to jest... Dawaj. Machaj, suń dupę. <laughs> Jak leci.
O ile są, że myślę, że się wywali, tak? Nie, tak nie.
Ale leci. Siema. <laughs> Boże, idol. To jest kurwa idol.
Ledwo, ledwo.
Dobra, jedźcie.
No.
No wy, ja jadę za wami. Jest. Dobra, jadę. Oj, no bez hebla. Oj, dziecko, kurwa. Ej, to jest zajebiste.
Ale miotał!
Zajebiste. Ale jak, jak ty żeś wszedł tym czerwony.
Co?
<laughs> Taki czerwony szedł. Chodź, zobaczymy na, na nagraniu sobie zobaczy potem.
Ja nie mam Tyle brakowało.
Co ty zrobiłeś?
Zajebiste.
Kamikadze prawie. A gdyby się nie przesunął, to bym kamikadze z niego zrobił.
Aha, idziemy do Chińczyka, proszę, ocieplić się, nie trzymam, albo do żabki.
Dobra. Widzowie, jedziemy teraz do Żabki. Mój ulubiony content creator na D H. On mi kurwa robi content.
Connected Creator.
Content creator, ja jestem kameraman, a to on jest content creator.
Kurczę, mać, co tu się dzieje? Panie. Ej, bo tu jest...
Ej, ładna tak, patrz, send it, ładna.
Send it? No nie jest zła, nie jest zła.
Malutka taka zajebista. No bo ja nie lubię naklejek naklejać na rower.
Ja też. Jedzie kolejny.
Ale to się pochwalę też mega. Łe, ślicznie.
Aaaa! Odsuń się, machaj!
No co?
Odsuń się, odsuń się, odsuń się. Ale bokiem.
Ale ślisko.
U.
No. Widzowie, za, ta, za, taką, za takie poświęcenie, za taką pogodę, to łapka w górę musi być. <laughs> O. Mi piasta w ogóle zamarzła. Ej, bo mi piasta zamarzła. <laughs> Nie, swoją co jest trochę słuchać moją w ogóle. Tak.
Masz coś takiego jak Industry Nine, a Industry Nine ogólnie jest super.
No, ale ono po prostu zamarzło. Ią. No teraz tutaj. Oż kurwa. No. Jakbyście wyszli sobie widzowie w taką pogodę na rower, to Jezus Maria. Rower, rower w zimę. No i co widzowie, mamy w końcu bez śniegu, bez błota. Jedziemy sobie. O, piasek możemy słychać. Nie, jak nawet żabka, że jesteś sobie kupić. Dobra, jedziemy. Jedziemy widzowie do żabki.
Jezu, zaraz zginę.
I ten. My się widzimy później.
Tam się już będę sięgał, nie?